Karol, pochwal się, co tu...
No nie no. E, Janina, przez telefon gadasz trochę, weź, weź.
Janino, przez telefon pani gada coś trochę chyba.
Weź, nie gadaj przez ten telefon, rozłącz się teraz ze mną, bo...
Weź się rozłącz, bo gadasz z nami i z kimś. Weź
Halo!
No.
odłóż telefon.
No, jak gadasz z nami, to z nami, a nie z kimś przez telefon
No.
A to, co, co, co to jest?
gadasz. No co, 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 co to jest?
A, bo pa... Karol, pani Janina nie robiła re...
Aha! Uhuhu. Ty, żeby ona zaraz nie zemdlała, Michał.
Zapraszam panią na chwilę do tyłu. Zapraszam panią, zapraszam panią, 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 zapraszam. Omówimy od, od początku na szybko.
Michał, ona zemdleje. Od razu ci gwarantuję, że ona zemdleje.
Yy, pani Janino, tutaj od wejścia.
Od wejścia!
Od wejścia, szybko.
O, gwarantuję ci, że...
Gdzie ona jest?
Gwarantuję... No nie, nie gadaj, że po drodze zemdlała.
Pani Janino? Yy, tutaj, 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 zapraszam.
Janina...
Ale gdzie pani idzie?
Gdzie ona jest?
Yy, czego pani tutaj kucnęła? Też pani się źle zrobiło? Od dobrobytu naszego?
Janina!
Pani Janino?
O cholera!
Czy pani, czy,
Ukrywacie przede mną wszystko.
czy pani prawie zemdlała od naszego dobrobytu?
Janina...
Ja pierdzielę!
Janina, musisz reakcję zrobić na to, musisz po prostu...
Reakcja pani Janiny Bzdziny!
Boję się... Boję się, że na te nasze bogactwo możesz po prostu zemdleć.
Tak, i chcieliśmy panią przetrzymać.
Wy chamy, wredne.
Ale czego takie oszczerstwa idą w naszą stronę?
Nic mi nawet nie powiedzieliście.
Pani Janino, zapraszam najpierw na obchód, bo pani się może jeszcze gorzej zrobić, jak pani się przejdzie. <laughs> Aj, Karol, od dobrobytu to nam się w dupach już...
Czyli po, poczekaj, czyli ten, ten, ten garaż to nie wszystko.
Nie, nie, nie. Pani Janino, tutaj płyta jest przeniesiona, już pani na szybko opowiem. Tam będą jeszcze jabłonki dostawione. E, tutaj jest wjazd nowiutki zrobiony. Tu też mamy ule.
Janina! Janina!
A e, pani Janino...
Janina!
Aha, oho, zemdlała chyba znowu. Zrobiłeś jeszcze sztuczne oddychanie?
O,
Uf. E, pani Janino, teraz pani uważa, powiem pani tajemnicę. Nasze pszczoły wyprodukowały to w jeden dzień. Najlepsze pszczoły w nie, we wsi mamy.
Czekaj.
Oho. Karol, bo łona, łona, łona zawała dostanie, łona zawała dostanie, trzeba będzie po karetce jeździć.
Ale pyszny... O... Mówiłem ci, że tak będzie, Michał. Mówiłem ci, żeby wcześniej jej powiedzieć o tym.
Dobra, wstawaj, Janina, wstawaj, wstawaj, wstawaj.
ja już nie chcę patrzeć.
Zaraz.
Janina, chodź! Nie, chodź!
Ale ostatnia rzecz, ostatnia rzecz. Pani Janino, to jest budynek, który, żeby się pani lepiej zrobiło, kupiliśmy z cegłów z odzysku, wybudowaliśmy, aha.
Musisz zobaczyć. Janina, chodź, Janina, chodź, Janina, chodź, Janina, chodź, nie płacz. No i ona płacze, ja pier...
No nie, no, no pani Janino, no to, to, to co za zazdrości tam pani tego wszystkiego, no, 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 no to, to tak nie może by być, no.
No nie płacz. Janina, nie płacz, no kurde, zazdrościsz nam.
No pani Janino, no. Ale, ale, ale zapraszam panią dalej, no przecież...
O!
Nie, już nie chcę.
No ale, no ale...
Widziałeś łzy? Widziałeś łzy?
No widziałem, ona płacze, że nam się powodzi. Pani Janino, ale to jeszcze, to jeszcze nie koniec. No gdzie pani jedzie, jak pani bramę zamknęła sobie?
Janina, pojedź tym wózeczkiem w razie jakbyś zemdlała.
Gdzie? O.
Pojedź tym wózeczkiem. Będziemy oglądać tym wózeczkiem, będziesz jeździć w razie jakbyś zemdlała.
No. Tylko powolutku sobie pani jedzie,
No, bo
Nie będę z wami
ja zganię pani...
to dla...
rozmawiać.
Nie, bo to dla starców jest właśnie.
Zgaszę pani malucha, bo to...
To jest dla starców.
Tylko powoli sobie pani tym jedzie.
Dobrze. No i za... Ale tutaj, tutaj, pani Janino.
Hej! Michał, widzisz, widzisz tę reakcję, widzisz? Ale słuchaj, Michał, ja ci coś powiem ci kilka słów.
Ale to jest zazdrość i to sąsiadka.
To jest zazdrość, niby tu sąsiadka tego, tu miła, fajna.
To może jakieś woreczki, to tamto, no.
Przyjdzie co do czego dworeczki, a teraz zobacz, przyjdzie co do czego człowiekowi się... A!
O kurde.
Człowiekowi się powo... No.
Powiedzcie mi, skąd mia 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 miałeś się na to pi...
Pani Janino, jeżeli chodzi o pieniądze, to pogadamy na końcu.
Chamie!
Pogadamy na końcu o pieniążkach.
<laughs> Eee.
Nie, Karol, weź, bo nie niż jej, bo i tak już nam...
Ała.
Ale wpys dostał.
Ała, w ucho. O kur...
Panie Janino, zapraszam panią jeszcze dalej, bo musimy pani pokazać, pani środkiem przeleci teraz. Jak pani może, jak pani trafi w drzwi.
O kur... No na prostej drodze.
Ja pierdzielę, oba drzwi otwarte tam środek się...
Kamienie mi podłożył pod koło.
Ty, Michał, jak ona zobaczy, że ten kombajn dalej tutaj jest, to zrobi aferę, jak zobaczy.
Yy, Panie Janino, remont przycze... A, wiatę sobie jeszcze postawiliśmy.
Będzie się pytać, czemu jest.
Ej!
Aha.
Słucham.
Słucham.
Co to jest?
Przyczepa, burty do, do, dodali...
Znowu nową kupiłeś przyczepę, tak?
Do...
Nową cię stać.
Nie, dodaliśmy...
Ma to!
Dodaliśmy burty, znaczy to... Kombajn kupiliśmy.
I ko ko kombajn.
Nie prankuj mnie, bo to jest do naprawy.
Tego tu...
Ma to.
Znaczy...
Znaczy, widzi pani, on jest odmalowany i naprawiony, paski powymieniane, a dalej u nas stoi.
No właśnie, i klienta po prostu nie ma, klient dziś przyjedzie.
A udowodnić pani, że dzisiaj nie będziemy rzepak kosić?
Weź, nie kłam mnie, bo zaraz cię w tą łysą glacę i będzie koniec. Zostaw to.
Yy... Panie Ino, jeszcze tutaj dla widzów muszę pokazać, bo nie pokazałem na odcinku. Yy, z tyłu jeszcze daliśmy sobie plandekę na belki i wywaliliśmy tych krzaczorów, powiększyliśmy sobie teren, żeby dobrze do belek się dojeżdżało. Yy, także widzowie, jeżeli chodzi o koszt tej całej budowy, yy, Karol, chodź na chwilę ze mną, tak bez pani Janiny. Yy, pani na razie tu się porozgląda, dobrze?
No.
Yy, widzowie, zostało nam tak, cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden na koncie, sto dziesięć tysięcy złotych mamy kredytu.
No.
Yy, no jest do dupy ogólnie i to bardzo jest do dupy, ale...
Michał! Michał!
Co? Pani nie wyjeżdża na razie tym kombajnem, pani Janino.
Ale wyjeżdżam, wyjeżdżam, bo skoro ma po niego przyjechać
Nie! Nie!
Nie będzie klienta, to jest nasz.
gościu, będzie po niego klient, więc ja
Pani Janino, to jest nasz, to jest nasz kombajn.
Nie!
wystawię przed drogę, żeby nie
Michał, dobra, po powiedz, że to klient ma być, bo ona na prostą
Dobra, klient ma być.
chodził, bo on coś ukradnie.
Kli... Powoli, bo tu się ciężko mieści.
No nie, no nie!
Pani Janino.
Drabinkę pogięłaś, kobieto!
Nie pogięłam, nie pogięłam. Ja wyjadę nim przed drogę.
Pani Ja...
Pomylona ty jakaś jesteś.
Pomylona to ty jesteś, skoro
Karol, weź... Karol, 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 Karol,
No.
klient ma zajechać.
Karol. Weź, wyjmij, wyjmij header sześćdziesiątką, tu podepniemy na drodze ten mały kawałeczek, od razu zaczniemy kosić.
Dobra, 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 dobra.
Yy, panie Ino, może pani... Nie w rzepak, bo ugniecie pani!
Skoro klient... Ja zabieram klucze.
Odda pani te klucze, idziesz w rzepak u mnie.
Nie, zabieram, a właśnie z racji na to, że skoro klient ma przyjechać, to będzie wszystko yy, jasne. Ja nie dopuszczę, bo po podwórku...
Yy, Karol, daj ten klucz zapasowy mi.
Nie, nie ma zapasowego,
Mam w
Pani
nie ma.
Ursusie.
Janino, to nie jest dla żadnego klienta, to jest dla nas normalnie.
Nie, nie dla was.
Michał, podczep, nie wysiądę z tego ciągnika.
Ja podczepię, masz, trzeba wyjechać, jak klient przyjedzie, masz. Wyjedź tym, szmato.
Ale może...
Michał, ja się boję, Michał, ja się boję.
Ale może pani tak nie mówić?
A będę tak mówić, będę tak mówić.
Karol, nie wiem, czy tędy przejedziesz, bo tutaj zaczepiasz. E, do tyłu daj sobie kółko zrób dookoła. Karol!
Michał, ja jestem w stresie! Stary!
Ja pierdzielę, teraz to żeś odwalił, teraz to żeś odwalił. Ja nie wiem kiedy... No. Pani, może... Co ty?
O kurde, Michał! Michał, przepraszam! Przepra... Przepraszam, Michał! Muszę to zrobić!
Nie, nie!
Michał, w stresie jestem!
Ty jesteś jakiś powalony.
Ej, ej, co ja zrobiłem? Ej, co ja zrobiłem, Michał?
O bosko, matko bosko, co tu się...
Poczekaj szybko. Poczekaj. Poczekaj, mam teraz plan.
Odjedź do tyłu.
Mam plan. Poczekaj, nie, spokojnie, Michał, nie rób nic. Nie rób nic. Nie rób nic.
Dobra, chodź ją zapchamy, chodź ją zapchamy, ona siedzi na tym.
Mówi...
Pchają, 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 żeby tu nie było...
Nie rób...
Nie, do wody, ty mi...
Nie rób nic, nie rób nic. Dobra, co robimy?
Nie no, wy jesteście powaleni jacyś, trzeba ją wyciągnąć, przecież ona jest nieprzytomna, a ty ją do wody wpierdzieliłeś.
Dobra, co ty zrobiłeś, Michał? Co ty zrobiłeś? Waliłeś się do wody.
Ja pierdzielę, ty gamoniu. Ta się jeszcze utopi.
Waliłeś się do wody, ja... Dobra, szybko, szybko, Michał, do, do, do podwórko.
Dawaj ją na podwórko i ją tam zostaw.
Co ty zrobiłeś? Chciałeś się utopić.
Niech oschnie trochę, niech oschnie, niech otrzeźwieje, daj ją na słońce, daj ją na słońce, niech ją przygrzeje, daj ją na słońce.
Dobra, niech wyschnie, niech wyschnie.
Daj ją na słońce, daj ją na słońce, niech ona tu siedzi.
E, Janina, odpowiedz mi na pytanie. Ile masz lat? Janina, jesteś starą babą.
Chodź stąd, chodź stąd, Karol.
No.
Jakim świadkiem, proszę pana? Jakim świadkiem, proszę pana?
Koronnym sześćdziesiątą!
O, proszę pana.
<laughs> Nie. Proszę panią, śmiechem żartem. Ja mam tutaj poszkodowanego chyba, bo to jeszcze się nie wyjaśniło.
No.
Czy wie pani cokolwiek o kradzieży Ursusa żółtego? No bo to, to tak nie może tak być.
No, proszę pana, powiem panu szczerze, że gdyby nie ten świadek, który tu stoi, to pewnie bym wiele powiedziała, ale on, proszę pana, chciał mnie na widły brać.
Ja jakieś robię taty...
Proszę pana, topić, podduszać kobietę.
Nie. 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 To są oszerstwa, nie.
Ale...
Proszę pana.
Że ja ci...
Ale tu jest sprawa o Ursusie, nie o jakichś podtopieniach. Czy pan widzi, żeby ona była podtopiona, czy przebita, czy uduszona?
No nie, ale dobra, o, o co tu się rozchodzi w takim razie? Bo tutaj ja dostałem zgłoszenie, że...
Chodzi o to, że ja nie
że...
To jest ścipska sąsiadka, proszę pana.
będę udzielała, proszę pana, informacji, jeżeli ten pan tu się patrzy.
Dobrze, ja się cofnę.
Dobrze, proszę odejść. Słucham.
Proszę pana, powiem panu szczerze, panie milicjo,
Aha.
ja widziałam, że oni po prostu sprzedali ten ciągnik w bestialski sposób, bez umowy chyba.
Co ty pierdzielisz, kobieto, jak my nic nie sprzedaliśmy?
Ale tutaj pan, pan, pan Karol mówił, że był na polu.
Byliśmy na polu, proszę pana, tak. Ja pojechałem ciągnikiem z przyczepą, mój wspólnik pojechał kombajnem. Kosimy pole, dostaliśmy telefon od tej pani i jej jakiegoś, nie wiem, konkubenta czy kogo, że ten konkubent zabiera nam ciągnik, bo ona wystawiła...
A, bo to jest konkubent i konkubina, tak?
A sprawdzi pan w sieci, bo ona w sieci wystawiła podobno na ogłoszenie kupna kombajnu, a gościu przyszedł i zabrał nam ciągnik.
Mhm. Y jaki to był ko... To ona wystawiła ogłoszenie kombajnu, a ukradli wam ciągnik?
Karol, mogę na chwilę prosić?
No.
O co tu chodzi?
Tak.
Czemu tak się rozpruwasz, no?
Co tu się dzieje?
Janina, kobieto, to nasz ulubiony ciągnik, naj, najlepszy, a ty nam go ukradłaś.
Dobra. Albo się śmiejemy, albo żartujemy. Ja jestem na służbie. dziesięć tysięcy nakładam na panią mandatu, dziesięć tysięcy na pana i się rozchodzimy, tak?
Ja się nie śmieję. Ale co, jak się rozchodzimy, a gdzie ciągnik mój?
A co jakieś tajemnice macie? Wy sobie żarty tutaj robicie?
Żadne żarty, ona, wie pan co mi powiedziała?
Co?
Że jest we mnie zakochana.
Nie, no to... O co chodzi? Skradli wam co? Ciągnik, tak?
Nam skradli ciągnik Ursusa.
A wystawiony był kombajn. Co jest z kombajnem teraz?
Nic nie było wystawione, nic nie było wystawione, proszę pana. Ona w sieci wyst...
Co jest z kombajnem?
Na polu jest.
Czyli z kombajnem wszystko dobrze.
Tak, bo nikt nic nie wystawiał, człowieku, żadnego kombajnu, nic. Poszło fałszywe jakieś ogłoszenie na internet.
Już to pan powiedział, że... Przez kogo?
Proszę pana, zdejmuj pan tą kamizelkę i... I stawaj pan.
Przez tą panią, tak?
Nie wiem, czy przez tą panią, czy przez jej jakiegoś konkubenta, czy kogoś.
Aha.
Ja nic nie wystawiałam, ja nie wiem, gdzie jest ten ciągnik.
Dobrze, gdzie jest ciągnik?
Proszę pana.
Panowie, szukajcie, bo bandyci uciekają z nim.
Drogi są poblokowane i tak, tutaj nic się nie stanie.
Szukajcie, aż znajdziecie chada, nie zmienia zdania.
No i dobra.
Proszę pana, szuka pan ciągnika, szuka pan ciągnika, bo nie wytrzymam tego.
Ja się rozejrzę tutaj po podwórkach waszych, bo mi się zdaje, żeby coś tutaj... Jakieś głupoty gadacie.
Karol,
No.
chodź.
Panie Karolu, proszę pilnować tej pani, ja idę tutaj się rozejrzeć na podwórko.
Gdzie jest ciągnik? Dobrze. Gdzie jest ciągnik, Janina? Gdzie jest nasz ciągnik?
Powiedzieć ci prawdę?
Powiedz.
Ale wycofaj może te zeznanie.
Wycofam, tylko powiedz.
Szczerze mówiąc, to nikt nie... Ja nie, nie wystawiałam tego ciągnika. Znaczy, wystawiłam, ale ten kupiec...
No to o co chodziło z tymi telefonami?
O Jezu, no to mój kolega, taki z klasy, z podstawówki.
Tak myślałem. Tak coś czułem.
To ciągnik jest bezpieczny.
Dzwoni do mnie już Michał, Janina, nie odbieram na razie od niego.
Tak?
No, ciągnik jest bezpieczny. Gdzie?
Schowany w krzakach. Tylko jak ta policja go znajdzie, to wiesz, będę miała problemy.
W których krzakach, w których krzakach? W jakich krzakach?
Ale wiesz, czemu to zrobiłam?
Na gospodarstwie go tam nie ma, o co tutaj chodzi?
Czemu?
Proszę pana, my rozmawiamy. Myślisz, że nie wiem, że ten kombajn jest wasz? Widzowie mi wszystko napisali, oglądali wasz film.
No ale po co? Ale ta zazdrość u ciebie, zazdrość u ciebie.
Halo, halo? A, dobra.
Oglądali już wasz film, powiedzieli mi, że kombajn wcale nie jest robiony, remontowany, tylko wy sobie go kupiliście za swoją gotówkę i mnie okłamujecie, jak zawsze. Ja jestem najgorsza, wszystko jest przede mną ukryte.
No ale my nie ukłamujemy. Janina, bo wiedzieliśmy, jak ty zareagujesz agresywnie. Gdzie jest ciągnik?
No to dobra, no
Gdzie jest?
Oho.
to, to teraz też...
Panie Karolu, zapraszam pana tutaj, zguba się odnalazła.
Gdzie?
Dostałem zgłoszenie, że gdzieś tutaj go widzieli.
Janina, gdzie on jest, ten ciągnik?
Czekam, czekam, aż mi powiedzą dokładne informacje.
Kurde.
Trzeba go szybko zabrać stamtąd, zanim policja go zobaczy.
Szybko, szybko chodź.
Tutaj?
Chodź. Ja ci powiem, gdzie go Gienek schował. A, a on się wam jak przedstawił, bo ja powiedziałam, żeby jakieś śmieszne imię wymyślił.
Staszek, gdzie on jest?
Nie wiem, nie pamiętam. Gdzie jest ciągnik? Trzeba go szybko stąd zabrać, żeby policja się nie kapnęła.
Staszek, gdzie? Gdzie? No tu już zawołałem, a tu nic nie widzę.
Chodź szybko.
No, no, no.
Szybko, żebym, wiesz, mandatu nie
Gdzie? Aż tutaj?
Moje lewo?
dostała.
Czekaj. Ula, no to Staszek, ja idę w lewo, to
Patrz, biega.
Zobacz, zobacz, tam idzie policjant.
idę przecież w
Dobra, dawaj szybko.
Policjant tam.
stronę drogi idę.
Szybko chodź.
Nie, tam policjant poszedł.
Krzaki?
Tu jest, tu.
Szybko!
Ja pierdzielę, ale wy to tłumaczycie nam, ale wy to tłumaczycie.
Bierz, bierz go.
Nie zesraj się.
Idzie, tu idzie, bieg! Do tyłu jedź, do tyłu jedź.
Do tyłu, zagadaj go, zagadaj go, zagadaj, zagadaj go.
Nie zesraj się na tej komendzie.
Proszę pana, widziałam, jak ten ciągnik jechał!
Gdzie jamy, gdzie jamy, kierunki.
Tam pojechał, proszę pana.
Ja pierdzielę. Co ja...
Muszę się na chwilę zamknąć, bo tu mi tłumaczą, w którą stronę iść, bo gdzieś go widzieli.
W
Szybko,
W lewo tak jak ja
prawą.
szybko, żeby nie było problemu,
stałem?
Ale on jechał,
szybko, co?
Prawo, Staszek, no.
proszę pana.
Le... No to gamoniu prosto, no.
Ja pierdzielę w ostatniej chwili.
Pierdzielę. To za bałwany na tej komendzie. Idzie. Tu gdzieś?
Szybko tędy wyjedziemy, szybko tędy wyjedziemy.
A tu gdzieś w krzakach, tak? Dobra, odpalam latarkę, robię przeszukanie.
Szybko, szybko, widzowie, żeby Janina nie miała kłopotów, ja go postawię.
To chyba znowu coś powaliłeś, bo tutaj nic nie ma. Koło krzaków, w drodze, no to tu jest droga ta polna, no i co?
Szybko, widzowie, spierdzielamy stąd.
No i co, pani nie ma?
No to, tu, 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 Stachu, tu nic nie ma, to ja nie wiem, jak wy to widzieliście.
Karol, słyszysz?
Z drona?
Słyszę.
Jak z drona? Gdzie? Na drodze głównej? Teraz
To, słyszysz, co on gada, dronem lata.
No wy tu...
Dobra, idę, idę na drogę główną. Tą drogą pojechał?
On cię widzi.
No nie gadaj, jak ja jestem na drodze głównej teraz, Janina.
Aha.
Jak będziesz wysiadał, to załóż kaptur, żeby nie było wiadomo, że ty, żeby myśleli, że złodziej, od, że
Nie mam kaptura.
Yy,
złodziej odstawił.
tędy jechał, dobra. Czyli do drogi... Pod gospodarstwa, pod gospodarstwa mam iść, dobra.
Dobra, widzicie chyba zara.
Dobra, do... Nie, skręciłem tutaj na łąkę taką w krzaki. Tu go na razie zostawię, Janinę może, co?
On jest w lesie, on jest w lesie. Dobra, wysiadaj, uciekaj, wysiadaj, uciekaj. Tylko pamiętaj, że dron cię obserwuje.
Czy lewo?
Dobra.
Stachu, Stachu, lewo czy prawo? Jestem przy drodze głównej.
Uciekam, uciekam.
A, zawrócić, dobra, czekaj. Pani no, y, jesteśmy gdzieś blisko.
Po... No, no, no.
Wycofywać, Janina, te zeznania? Wycofywać?
Z drona gdzieś go widzieli, tylko gdzieś go zgubili.
Ale jak ja mam, jak ja mam to wycofać teraz, Janina?
Powiedz, że chłopu ci były, że cię przeprosił i że pieniądze ci oddał.
Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj znikł, gdzieś tu znikł ciągnik.
Yy, proszę pana, proszę pana! Proszę pana!
Halo, słucham.
Chcę wycofać zeznania.
Że pana, nie da się tak o wycofać zeznań. No co, co pan tutaj gadasz?
Mogę, w każdej chwili. Chcę wycofać zeznania.
Pana, no ale ktoś, ktoś musi zapłacić za postępowanie i za wszystko, za poszukiwania.
Wycofuję, proszę pana.
No to któryś z was musi zapłacić teraz za zaangażowanie służb. No, ta pani poszła, czyli chyba pan będzie płacił, z tego co wynika.
Proszę pana.
dziesięć tysięcy złotych.
A jeżeli państwo znajdą ciągnik?
Pana, jeżeli my znajdziemy ciągnik, to będziemy ciągnąć za sznurki, aż się dowiemy, kto go ukradł. Tu gdzieś się zgubił sygnał drona.
Dobra, panie. Znaczy inaczej, lepiej, żeby państwo tego nie szukali, bo to i tak wy nie znajdziecie. Proszę pana, wycofuję zeznania.
Ho, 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 ho. Mamy ciągnik! Wszystko jasne, o!
Ało, jest i ciągnik! O kurde, a ktoś mi się... Ja pierdzielę.
Proszę zatrzymać. Przecież to ta pani, to ta pani!
Ktoś tu ukradł! Proszę... Ktoś ukradł!
Ona, ona, ona udawała, to ta twoja sąsiadka.
Nie, ku... Ja pierdzielę, jak się namieszało.
Co tu się odwala? To wy tak wszystko uda...
Oleś.
O co tu chodzi?
Jak udajemy? Ja nie udaję nic, proszę pana. Ja nie wiem, o co tu chodzi, nie wiem, co się dzieje.
Gdzie ona jedzie do drogi głównej, ona jedzie do drogi głównej.
Ale się namieszało, widzowie, Janina chciała jak ja dobrze.
Pani ukradła ciągnik. Dobra, my już mamy dane, wszystko mamy.
Nie no, Janina chciała dobrze, nie chciała wziąć.
Proszę zatrzymać. I tak mamy pani dane. Po co pani ucieka? Nie ma pani szans.
Dobra, chociaż niech ucieknie nim.
Proszę się zatrzymać. Proszę się zatrzymać.
O kurde, wbiegł do niej.
Zatrzymaj się, bo ci zabiorę kluczyki.
O ja pierdzielę.
O, ma to!
Oddawaj kluczyki. Oddawaj kluczyki.
O ja.
Wysiadaj. Ręce, do, ręce przy sobie.
O ja. Ja pierdzielę, zawinął Janinę dzisiaj na policję?
Tyłem dookoła, tyłem dookoła, nie uciekaj, bo strzelę. Strzelę ci w nogę.
Nie no, zawinął ją na komisariat?
Proszę dać ręce za siebie.
Nie dam!
Będę musiał użyć, będę musiał...
Nie dam tobie!
Janina! Janina, poddaj się, bo ci strzelę!
Nido!
Pierwsze ostrzeżenie, strzelam, strzelam w powietrze.
A ja mam do ciebie strzelać?
Janina!
Strzał.
Janina, nie! Janina, zatrzymaj się!
Proszę nie ruszać, bo nie mogę wycelować.
Wyciągnę cię z pierdla!
Proszę się nie ruszać, bo nie mogę wycelować. No i uciekła.
Chłopie, to co, ty nie umiesz wycelować nawet?
No jak się ruszała?
A to co, to, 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 to wy w policji tylko jak ktoś stoi, to umiecie? Korek się robi, dobra, zajeżdżam.
No a na strzelnicy przy...
Dobra, udało się pani odzyskać ciągnik, to jedź ta już.
Nie, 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 no ktoś płaci karę za to wszystko, no co, co, co pan myśli, że to można sobie...
Ale jaką karę? Ktoś mi ukradł ciągnik, proszę pana.
Dla jaj, dla, dla, dla jaj po policję co można dzwonić? Od kiedy tak jest?
<laughs> Ale ja dla jaj nie dzwoniłem, człowieku, odczep się ode mnie.
Dobra, to my poczekamy. O, jest!
Co? Co jest?
Proszę wyjść z pojazdu.
Zostaw mnie!
No nie, no Janina przyszła. Janina przyszła tu.
Zostaw mnie!
Proszę pana.
Proszę wyjść z pojazdu. Mamy blokady pozakładane na koła, może sobie pani kręcić ile chce.
Proszę pana. Janina, blokadę masz z przodu. Janina.
Dobra, oficjalna wersja.
Pan Dobra, proszę pana. Yy, wie...
Niech ta pani zgasi samochód, tak ma blokadę.
A kto tam, proszę pana, stoi za tymi belami? Kto to jest?
Yy, proszę pana, oficjalna wersja. Albo dojdziecie, macie minutę na porozumienie. Któryś z was płaci dziesięć tysięcy, tyle mnie interesuje. Ma pan minutę, żeby porozmawiać z panią. Jak nie, to będzie, będzie dwadzieścia tysięcy w potyczce.
Proszę pana. Zacznijmy od tego, że tej pani nie ma.
To jest pana problem. Czas leci. O, Polonez jakiś poszedł. Gdzieś pojechał.
E! No nie, proszę pana, wie pan co...
trzydzieści sekund.
Wie pan co panu powiem? Poloneza nam ukradli.
trzydzieści sekund.
Proszę pana. Poczeka pan.
dwadzieścia parę.
Ma pan tu pięćset.
Pana, to jest postępowanie, to radio przyjechały.
No proszę pana.
Proszę pana, yy, tak jak powiedziałem, dziesięć tysięcy złotych jest kary za coś.
No zrobi pan... Proszę pana, poczeka pan, telefon mam, poczeka pan, telefon mam.
Za... albo więzienie.
Halo?
Halo.
Zgłoś kradzież Poloneza!
Yy, dobra. Proszę pana, zgłaszam kradzież Poloneza.
Pana,
Ktoś ukradł mi Poloneza, proszę pana, ktoś ukradł mi Poloneza.
ja wiem, kto ukradł tego Poloneza, bo ta pani poszła do pana na gospodarstwo i jechała pańskim Polonezem.
No to pan, no to przepraszam, to pan nie będzie robić postępowania, tylko pan się będzie jakimiś karami zajmował?
Najpierw zakończymy pierwsze postępowanie.
Nie, bo to postępowanie się jeszcze nie skończyło. To, że znalazłem ciągnik, nie znaczy, że ktoś czegoś innego mi nie ukradł.
Nie interesuje nas to na razie, zakończymy pierwszą sprawę, zajmiemy się drugą. Proszę pana, pieniądze.
Czeka pan, co zrobić w tej sytuacji?
Któryś z was ma zapłacić karę za
Nie wiem,